Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i gram laderka. Było ją parę meczy pro, nagranych przeze mnie w ciągu ostatniej godziny, czy półtorej, czy dwóch. Były śmierdziele, najwyższa pora na laderka. Żeby życie miało smaczek, raz laderek, raz serek. O, całkiem niezłe. Żeby życie miało smaczek, raz laderek, raz serek. Tyle tylko, że powinno się rymować ze sracz. <laughs> A tak, już widzę te komentarze potem. Może nie powinienem tego publikować w ogóle. Dobra, gram przeciwko Terranowi na jednej z nowych map. Ta mapa wydaje mi się zarąbista dla Terrana, bo można dropować po prostu ze wszystkich możliwych stron. Więc zobaczymy, co się nasz Terranik zdecyduje zrobić. Gdzie jest rampa w ogóle? Aha, tu jest rampa. Dobra. Dobra, mój przeciwnik pewnie tu. Czy tu? Chyba tu. Generalnie jeszcze trochę nie ogarniam tych nowych map. Będę musiał w ogóle się z nimi chyba zapoznać w edytorze, a nie w ten sposób, bo to tak nie powinno być, że ja nie wiem, co tu się będzie działo, jak to wygląda i tak dalej. Czy było GLHF? Było GLHF. I to znaczy, że może nie będzie cheese'u, żadnego śmierdziela, mówiąc właściwym językiem. A, nie powinienem był skancelować tego proba. Co ja robię? Co ja robię? Dobra, Terranie się ostatnio rozbisurmanili. Znacie takie słowo? Dobre jest, nie? Też mi się podoba. I robią Reaper, a potem po prostu mass eco, mass eco, mass eco. I całkiem rozsądną odpowiedzią na to jest tak naprawdę zrobić expa tuż po gate'cie, stracić parę probek na Reapera, owszem, ale... A może i nawet nie przy dobrym mikro. I atakują moje probki, no. Jest gaz, znowu będzie Reaper, znowu będzie Reaper. A ten SCV będzie budował eBaya. Ja robię jeden gaz Stalkera i potem expa, ale są też inne opcje pod tytułem Mothership Core. Nie wiem, na ile jest dobra. Ja nie jestem... Marine! O! No to jestem zupełnie zdziwiony. Ten SCV być może miał po prostu budować fabrykę, ale to się nie udało. Ta mapa jest naprawdę bardzo dziwna.
Stalker, Warpgate, Exp, a potem zrobię robo. W ogóle tu jest tak mało minerałów? 2, 3, 4, nie, standardowo nie. Wydaje mi się, że jakoś tak mniej. Dobra. I drugi gaz, bo będę potrzebował Mothership Core, będę potrzebował paru stalkerów i to wszystko niestety potem się kumuluje i tego gazu zaczyna nam brakować, drodzy protosi. Dobra. Robo tak daleko. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale jak już zacząłem, to trudno. Skończę.
Back to the shadows.
Jeden marin za darmo, uda się? Mina, ha!
Darkness.
Mhm. Dobra, to tak. Przez chwilę mnie nie będzie atakował, bo robi expa, więc gate raz, gate 2. Transfer paru probek. Gate 3 zrobię tu, żeby może jednym skanem nie wykrył wszystkich. Observer. Więcej probek.
We move
I Warp Prism. Będę chciał Warp Prisma zrobić.
There are
Byle tylko nie zostać zauważonym.
back to the shadows.
Bardzo głupia strata. Są już medivaki, więc zaraz pewnie będę miał dropa do bazy, więc będę musiał mocno uważać. Tu się przyda tak, przyda się tak. Dobra, i mam jakąś tam armię do obrony. Mothership Core nigdy nie wbudowałem, to jest duży błąd, który mnie kopnie w tyłek. Ale być może uda mi się za to coś innego ugrać. Tu zostało paru marinesów, nie wiem, gdzie jest medivac. To jest podstawowe pytanie. Aha, tu jest medivac.
We are one with the shadows.
I am here in the shadows. Cold is the void. You require my skill.
Baraki, baraki, baraki. Dobra. Więc póki atakuję, póty będę kombinował, a skoro wiem, że są to baraki, to mogę pójść w Robotic Support Bay. Jak szybka będzie jego reakcja? Nie najlepsza, nie najgorsza. Za to u mnie jest bardzo kiepsko z ilością pylonów. A w ogóle to nie lubię tej mapy, bo jest strasznie mało miejsca w
I am the heart.
mainie.
We are one.
Do czego to doszło? Żebym to ja był tym, który będzie dropował tech, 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 czyli będą głównie marudery najwyraźniej. Ale cały czas tu są miny. Miny i marinesy. To po co te techlaby? Czyżby on dopiero teraz robił... Nie wiem. I znowu przez chwilę mu poprzeszkadzam. Mam nadzieję, że coś mi się uda ugrać. Extended Thermal Lens. Więcej gate'ów by się przydało.
You require my skill.
Charge.
I am here in the shadows.
Same Marinesy, Medivaki. Nie rozumiem. No i ja bym nie zostawiał mnie samemu sobie tutaj, więc on nie bardzo może wyjść. Nie wiem, chyba że będzie robił expa po prostu. Mina w linii minerałów własnej to nie jest idealny pomysł i idealne rozwiązanie. Właśnie z tego względu, że ma dużego splasha.
We are one. You require.
State thy
Dobra. Trzeba pomyśleć nad expem.
Cold is the void. I am here in the shadows.
Widzę, że on cały czas jest w bazie.
Research complete. I am. Your warriors have engaged the enemy.
Co najmniej dwa wikingi. Więc Templar, DT, Gate'y i drugi Forge na upgrade'y. W upgrade'ach i tak będę mocno do tyłu. Sporo tych wikingów, jak upgrade'y, 1-1. Nie ma żadnego obserwera i nie ma żadnego turreta i ma już trzecią bazę. Widzieliście tego SCV? Tak, to właśnie oznacza ta trzecia, ten SCV właśnie to oznaczał. Więc niedobrze. Tam nie ma miejsca na budowę kanonów. Ciekawe, czy mnie wykrył, czy skanem, czy...
You require more Vespene gas.
Dobra.
You require my... Very well. State thy bidding.
Dobra, Dark Templary są gotowe.
You require more Vespene gas.
Zobaczymy, ile nam się uda ugrać. I zobaczymy, co tu jest przede wszystkim. Czy jest wieżyczka? Wieżyczki brak.
Cut to from the shadows.
Gdzie jest Storm? Nie ma Stormu. No, przegrałem ten mecz. Aczkolwiek troszkę niefartownie.
To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego casta. Stim'n'win. Haha.